Jeszcze zdążę zagrać jedną TFT, jak to obejrzymy.
W Twitchowych wiadomościach. Wiadomości z 2 dni oj grubo. Afera na całą Polskę z małą streamerką. Esportowy sen na Rift Legends. Zwycięstwa i porażki. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że wczoraj no działo się, więc dziś treściwy odcineczek, ale najpierw szybkie newsy. Luki OOO ma nową kobietę na oku. Wypowiedź Kasix i Remsuły.
A wiesz, że Luki podrywa Menders?
Ta?
No.
Ale musi być zdesperowany.
Remek!
To jest piękne, jak Kasix świeci łokiem za Remsułę. Diables zrobił kilka przysiadów i przewrócił się z przemęczenia.
11, 12, 13. Pierwszy upadek, ała!
Powinniśmy wspierać takie sportowe zachowanie, ale żółta karteczka, bo to już jest jakiś kabaret, że się dorosły chłop przewraca, bo ugnie kolana 5 razy. W ostatnim odcinku było info, że Bagietson Michael opuszcza internet i kończy karierę. Streamerzy jednak wspierali Bagietę ciepłymi słowami.
W ogóle chyba będzie.
Ważna informacja do Bagietsona, aka Bagieta. Bagieta. Posłuchaj, Michael, to dowcip, był żart. Nikt nie uważa, że stawiasz płytki. Tak samo jak w Bonkol i wpierdalanie węgla, to taki mem, żart, dowcip. Nie przejmuj się, robisz najlepsze płytki. Nie daj sobie wejść na głowę. A jak je położyłeś krzywo, to chuj, grunt, że ci zapłacili. Naprawdę się tym nie przejmuj.
A na drugi dzień wyspany Michael powiedział widzom, iż nigdy ich nie opuści.
No i Bogu dzięki.
No tak, dobrze wszyscy radzą. Przecież ja bym was nie zostawił.
Sigma?
Ja was kocham. Ja lubię dla was streamować. Co ja bym robił, jakbym nie streamował dla was? Ile można walić konia, kur...
Izak mega ostro o Pago i Saju. Stary wyjadacz Emeritos Banditos pluje w pysk Fortnite'owcom, dając znać, że widzowie mają oglądać wielkiego Izaka, a nie jakieś marne duo.
Nie no, słuchajcie, trochę oglądałem sobie jakieś szociki, widziałem parę akcji tego duetu. I mówienie, że Pago i Saju to najlepsze duo w Fortnite. Słuchajcie, no mam wrażenie, że duo Pago i Saju w Fortnite nie byłoby nawet najlepszym duetem w Fortnite, nawet gdyby wszystkie inne duety zrezygnowały, nie?
Gdzie lecimy?
To wciąż ciężko byłoby o nich mówić, że to jest najlepsze duo. Chyba tam.
Rozkręca się Izak, pewnie coś podupcył na boku, bo widać, że siły witalne powróciły.
Ale drama.
U mamuta stabilnie bez zmian nadal snajpiony w gierkach. Najsmutniejsze jest to, że wiele osób wmawia paranoję Mamonowi, że sobie mitomani to snajpienie, a on serio jest snajpiony co gierka.
Robił, czaicie torbę?
What is your problem, dude? Z nim śmieciem. Przybiegł specjalnie na mnie.
No ale to pewnie przez to, jak reagował w przeszłości na snajpienie. Jak z tym można mu pomóc? Nie mamy
Ja wam mówię naprawdę, że on jest snajpiony, no. Ja nie żartuję. Grałem z nim off-stream i wysnajpili go jego widzowie, no. Serio.
najmniejszego pomysłu. I się stało. KMF zwyciężyło pierwszy mecz w Mistrzostwach Polski. Polski esport lolowy, wysokie liczby, oglądalność i porabana ilość kibiców. W piku kilka tysięcy u Nervariena, dodatkowe 3,5 tysiaka na YouTubie Nervariena, Cinkrow prawie 2 koła widzów, Paris 4 koła, a Rybson po zwycięstwie ponad 11 tysięcy widzów, komentował nawet szpec od esportu Nerdzik Lewusik.
Mi się wydaje, że to jeszcze urośnie.
Kto w tej grze wygląda na największego nerda, tak po kamerkach?
Nerda?
No.
Liczyć na to, że da się go zabić.
Ja? Nie, ten żuwa.
Widzowie u Rybsona ostro kibicowali, pisali pasty i na koniec wybuchnęli dumą, bo drużyna legendy zaorała faworytów do wygrania całych mistrzostw. I znowu wszyscy widzowie kochają KMF, które jeszcze kilka dni temu było jebane do spodu za Koreę.
Tej kamerę, Maquk! Haha, let's go!
Kurwa.
S, S?
Wiecie, że oni streamują pewnie od miesiąca.
No tak! A my w Korei vlogi nagrywaliśmy, let's go!
Ja ćwiczyłem w Korei potem mecz, kurwa, żeby go wygrać teraz.
Dobra robota, panowie, dobra robota.
Miał sens jednak ten wyjazd do Korei.
Jednak miał sens ten wyjazd!
Dzięki za wyjazd.
Na wywiad po meczu wysłany został największy Sigma na polskiej scenie. Ten, który zadymiał w Korei, ten, który ma dopieprzoną aurę na co dzień. Maquk.
Wspomnieliśmy na początku serii, że przeciwko tobie jest siedmiu, nie jeden, nie dwóch, siedmiu trenerów, analityków, cały sztab szkoleniowy, ale powiedzieliśmy, że to będzie równa walka. I nie była, niestety, myliliśmy się, bo zupełnie ich zmiażdżyłeś. Maquk, jak to zrobiłeś?
No to cześć. W skrócie dużym dzisiaj się przez 2 godziny lekko tak spiąłem, no i <laughs> przygotowałem scouting. No i jakoś się udało, prawda? Jak widać. Zdecydowanie. Z czego ty się śmiejesz cały czas?
Nie, nic, nic, nic.
No właśnie.
<laughs>
Ten człowiek ma taką aurę, iż oficjalny profil League of Legends ustawił sobie jego przystojną facjatę na awatar, no i utworzyła się nowa sekta makukarzy, a trener KMF jest obecnie twarzą polskiego Lola, dosłownie. Pojawiają się też memy, że drużyna ze sztabem trenerów, ładująca tysiące w zawodników, którą rozgromiła legenda, zmienia swój skład i ogólem e-sport odżywa, zwłaszcza na właśnie Twitterze. Nie jest jednak tak kolorowo w przypadku drugiej drużyny streamerów. Całość wyglądała bardzo stabilnie, jednak przejęli obie mapy. Były rozmowy i przemowy, jest nadzieja na przyszłość.
To nie jest tak, że jestem, wiecie, maskotką, jak powiedział Cinkrof. Okej, można tak to ująć. Na ten moment trochę tak. Ale czy ja te wszystkie rzeczy mogę opanować?
Zrobisz coś mi herbatkę?
Oczywiście, że tak. Każdy kurwa, nawet randombruce, jakby go przeszkolić, też by opanował pewne rzeczy. Tylko to trzeba trenować. Ja tego po prostu nigdy nie trenowałem, bo pewne rzeczy trenuje się tylko na scrimach.
Ale jedno jest pewne, przypominamy, że obecnie oficjalny członek KMF, który oficjalnie jest subem i grzeje ławkę, Aleksander Randombrus Kardaś prowadzi ze swoim ojcem 1-0 w turnieju o Mistrzostwo Polski. Nie jest to na pewno pocieszające, ale drużyna KMT nadal może się odbić. W poprzednich Mistrzostwach Polski KMF przegrało pierwszy mecz, a potem rozpieprzyło wszystkie drużyny, więc co stoi? Poza oczywiście wielkim Brusem przeciwko wygranej KMT. Rada od redakcji, nie dajcie wejść na psychę trenerowi. Pamiętajcie, jak Maquk trenował KMF, to same winy, a jak Czekolut i Cinkrof brudne łapy do sukcesu Maquka zaczęli wtykać, to KMF wypadło na tym turnieju streamerskim zagranicznym.
Powiem wam tak.
Topa, żeby zabić jednego gościa. I co się stało z Wiktorem?
Nie,
Wiktor wziął wave'a, wziął jednego plate'a i kurwa co?
Naprawdę ja po tych dyskusjach,
Wiktor nagle ma połowę
to jest, nie, ale to jest zupełnie co
bo ja tak słyszę od
połowę levela Ale
innego, to jest zupełnie co innego.
wszystkich ludzi na tej scenie, że ja jestem jakiś useless i że ja nic o tej grze nie wiem.
okej, to kliknij, okej, to ja mam pytanko do Xeonera. Xeoner, czy ty jesteś kurwa szczęśliwy, że Zyra se farmi, kurwa, ty musisz dive'ować tego topa?
Nie wiem. Wjeżdża mi to na pewno z siebie, bo potem słyszę, że przychodzi Cinkrof mówi to samo.
Nie. Bo jak klikniesz taba, to zobaczysz, że kurwa Zyra jest najlepsza, jest kurwa w niebo wzięta.
Ja teraz nie wiem. Przyjdą jacyś komentatorzy, wszyscy z Polsatu przez 4 lata mówi, przychodzę na kasta, mówią mi, ale ty już się nie znasz na grze, nie odzywaj się.
Ona ma wyjebane, ona se farmi swój las, jego las i jeszcze smoka wzięła. Więc jakby zabicie tego Jaxa, ja nie wiem jakby czy to coś daje, bo wy i tak musicie cofnąć i tak nie macie tempa.
Nie wiem. Więc ja mam to gdzieś i zajmuję się rodziną i pracuję. Wracam do jakiejś ekipy, nawet nie trenuję poważnie.
Jakby mi się wydaje, że to już jest wcześniej zjebane.
Mija 5 lat, ta gra się nie zmieniła.
Ale właśnie
Weź cofnij, weź cofnij.
Wszystko to wiem.
TP Vel'Koza jest zajebisty, jak nic zależować.
Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem może dokładnie kiedy
No dobra, ale nie uważasz, że
Bo
Atakan się respi,
to jest...
jeżeli mamy TPK Vel'Koza, to jest chujowe, a jeżeli mamy, to jest zajebiste.
25 minuta Baron, Atakan 20, dobra, no ale tak jakby przez 2 tygodnie tego nie wiedziałem, ale wszystkie te inne proste rzeczy w makro w grze się nie zmieniły od 5 lat, no.
No dobra, ale weź cofnij, weź cofnij. Cofnij, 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 bo mi się wydaje, że to trzeba uprościć. Patrz. Spauzuj teraz, pauza. Dlaczego w tym momencie, po tym
Veggie, redakcja jest z tobą, brachu, dacie radę. Ale dosyć już tej motywacyjnej gadki. Musieliśmy trochę wesprzeć chłopaków, bo jak twierdzi sam wódz, redakcja jest ojcem stworzycielem tej drużyny.
No nie no, półtora miesiąca musimy wytrzymać. Mamy półtora miesiąca grania tym składem. A później, no wiadomo, coś się może podziać, nie? Ale no na pewno te półtora miesiąca zagramy razem.
Co by się nie działo, uważam, że będziemy grali.
Nie oglądałem tego meczu, więc nie wiem.
Nie jestem założycielem tak naprawdę. Trochę taką łatkę mi przypisano. Ale tak, to nie ja. Nie? Tutaj Wander miał swój udział, Veggie miał swój udział, nawet Overpow tym, że tak się zgodził. Nawet co wiele więcej powiem. Szklana! Tak, kurwa, dobrze słyszycie. Szklana, gdyby nie wrzucił tego na szoty, to by się Wander nie odezwał i to by się Remek nie dowiedział. I by z tego było.
No cóż, czasami jeden głupi szocik może eskalować do drużyny streamerów ciupającej o Mistrzostwo Polski, a czasami szocik streamerki z 50 widzami może mieć niesamowite zasięgi i wywołać gówno burzę na pół internetu.
Ale dawać tego donate'a. Bo jakby tak więcej osób to robiło, bo u mnie donate da tak maksymalnie do 10 osób, co da donate, z czego większy donate to dadzą tak z 3 osoby na kanale.
O matko, jakie to długie będzie. O matko.
A wiem, widzę, że wielu z was byłoby w stanie dać miesięcznie te głupie 2 dychy czy 3 dychy, bo czasami jak ja was sprowokuję jakiegoś powodu, jak Patryk kiedyś
No to wszystko już było wczoraj. Wyłączamy to. Aczkolwiek chciałbym więcej informacji o tej lidze, bo jest to dla mnie ciekawy temat, a niestety nie mam okazji śledzić. Poza tym nie interesuję się na tyle lolem, żeby to śledzić, ale interesuję się wynikiem i szeroko pojętymi po prostu rzeczami tam. Nie skipuj, ważny jest komentarz szklany? No, <laughs> to se obejrz. Oglądaliśmy to wczoraj kilka razy, no. Myślę, że każdy zna temat. Jeżeli chce zagrać ostatnią TFT, to jest ostatni dzwonek. Nie zdążę, nie zdążę inaczej.